When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Dzisiaj znowu nie jest przed komputera, ale wyszedłem na świeże powietrze, żeby nagrać na koniec tego roku może taki mały motywacyjny film dla wszystkich osób, które poczuły zwątpienie tym, jak teraz rynek wygląda kryptowalutowy, jakie spadki mamy, ile kapitału tak naprawdę z tego rynku odpłynęło, bo z blisko 3 bilionów dolarów zostało na tym rynku niewiele ponad 800 miliardów dolarów, no więc ten spadek, ten odpływ kapitału jest oczywiście zauważalny dla wszystkich z nas. Projekty, gdzie myśleliśmy, że zarobimy na nich miliony w bardzo krótkim czasie, no niestety część z nich nie przetrwała tego ciężkiego rynku, część nadal jest, natomiast tokeny, w które inwestowaliśmy, pospadały po 90 parę procent. No i u wielu osób, nie dziwię się, przychodzi to zwątpienie, kiedy jeszcze dostajemy zalew takich negatywnych informacji, że tu Binance upadnie, tu Crypto.com upadnie, tu TTC zaraz się zwinie z rynku. No i kumulując wszystkie te negatywne informacje, wcale nie dziwię się, że dużo z Was pisze do mnie z pytaniem: Kamil, a co ty tak naprawdę sądzisz o tej całej sytuacji, która się teraz dzieje na rynku, poza tym, co mówisz na YouTubie? Jeżeli ktoś zna mnie prywatnie i rozmawialiśmy o rynku kryptowalut, to wiecie, że ja to, co mówię o rynku krypto na żywo, kiedy widzimy się face to face, o tym samym mówię tutaj na kanale, bo nie mam zamiaru czarować Was, że będzie lepiej niż jest, bo nie znam ani ja, ani wy nie znacie przyszłości, więc nie mamy co tutaj sobie bajek jakichś szczególnych opowiadać, po prostu mówmy tak, jak tak naprawdę jest. Więc kończy nam się kolejny rok. Ten film nagrywam kilka dni wcześniej niż wy go widzicie, natomiast nie będę tutaj mówił o cenach kryptowalut, jakichś specjalnych wydarzeniach, które teraz już się dzieją, więc na spokojnie w trakcie świąt możecie sobie ten materiał obejrzeć, posłuchać, może nie raz, może nie dwa, a poczujecie się może trochę lepiej, może też nie. Zobaczymy, zależy jak wy ten materiał odbierzecie. A dzisiaj chciałbym wam powiedzieć o 10 rzeczach, które ja chciałbym wiedzieć przed rozpoczęciem swojej drogi na rynku kryptowalut. Jakie takie ogólne zasady chciałbym znać przed tym, zanim wszedłem na ten rynek, zanim tutaj włożyłem pierwsze pieniądze. Więc myślę, że taki film dla osób, które dopiero wchodzą na rynek krypto, dla tych, którzy weszli na szczytach cenowych, no i teraz są 90% na minusie. Wydaje mi się, że taki film przyda Wam się, abyście po prostu zrozumieli pewne rzeczy, o których może jeszcze tutaj nie słyszeliście albo wydawały Wam się mało logiczne. No i właśnie od tej pierwszej rzeczy chciałbym zacząć, czyli rynek kryptowalut nie jest logiczny. Powtarzałem to już wielokrotnie, napisałem to w książce. Logika stojąca za rynkiem kryptowalut jest przedziwna i często ona nie ma nic wspólnego z tym, co my myślimy sobie, inwestując w dany projekt. No bo myślicie tak, inwestuję $1 000 000 w ten projekt, inwestuję $1000 w ten projekt, inwestuję, nie wiem, 100 tysięcy, 10 tysięcy, jakąkolwiek sumę, No bo ten projekt za miesiąc ma wypuścić niesamowitą funkcjonalność, ma wypuścić super aplikację, z której będziemy mogli korzystać wszyscy. Miliony użytkowników zaraz do tej aplikacji wejdzie, no i token po prostu pójdzie to the moon, bo żeby korzystać z tej aplikacji, trzeba będzie kupić ten token. No i każdy sądzi, wow, no super, no to inwestuję. No i token faktycznie sobie rośnie, no ale przechodzi, nie wiem, tydzień, 2 tygodnie przed opublikowaniem tej aplikacji i cena tego tokena zaczyna spadać. Z jakiegoś powodu ta cena nie rośnie do tego wydarzenia, ludzie nie skupują tego tokena do tego wydarzenia, do tej wyjścia tej aplikacji, gdzie będą potrzebowali tych tokenów, żeby z niej korzystać, a zaczyna się spadek. I to spadek taki, wiecie, najpierw 5%, 10, 15, 20. Mamy już tydzień po wypuszczeniu tej aplikacji, a token spadł o 50%. I my się teraz zastanawiamy, co my teraz mamy zrobić. W sumie to my nie do końca chcemy z tej aplikacji korzystać, bo nie jest ona dla nas, no korzystamy, nie wiem, z innej platformy, innego DEX-a, innej giełdy, więc co ja teraz z tymi tokenami mam zrobić? No i logika nakazywałaby zostawić te tokeny, bo przecież po tej korekcie, jeżeli ktoś chciał się wysprzedać, no to się wysprzedał, aplikacja zaraz będzie miała miliony użytkowników, no to ten token samo przez się rozumie, że powinien zaraz rosnąć na swojej wycenie, a może już do tej wyceny nie dojść. Przykład Cardano, Polkadot i całej masy innych kryptowalut, o których wspominałem już wielokrotnie na swoim kanale, więc logika jest oczywiście potrzebna, ale wydaje mi się, że bardziej powinniśmy ją się kierować w czasie bessy, kiedy szukamy fundamentów i faktycznie próbujemy przewidzieć pewne trendy i tą logiką, tym, czym może się kierować rynek, jakoś tutaj się, wiecie, wspomagać. Natomiast w czasie rozpędzonej hossy olać to totalnie. Idziemy tam, gdzie jest hajs, idziemy tam, gdzie jest hype, idziemy tam, gdzie retail wchodzi, tam, gdzie wchodzą też instytucjonalne pieniądze i idziemy za nimi. Podążajmy za trendem, bo nie ma co wtedy doszukiwać się logiki, albo oni mają smart kontrakty lepsze, tańsze i w ogóle to łatwiej się tam programistom pisze. Spoko, fajnie, zapewne część programistów tam pójdzie, projekty też będą budowały się na bazie takiego projektu, ale jeżeli obok mamy Shiba Inu, która nagle wypierdziela od setki tysięcy procent, tutaj mamy NFT-ki, które rosną niesamowicie, a my mówimy nie, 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 bo to nie ma żadnej logiki w tym. No to tak jak już powiedziałem wam, za tą logiką może nie zawsze podążajmy. Druga sprawa, czyli nie twoje klucze, nie twoje kryptowaluty. Myślę, że żaden inny rok w historii kryptowalut nie nauczył tak wielu ludzi, że to powiedzenie, że to hasło ma prawdziwą wartość, a nie jest to tylko zwykły frazes, który powtarzamy my, youtuberzy, twórcy i ludzie dookoła sobie takie hasła przekazują. Co jeżeli przy upadku FTX-a miałeś tokeny na swoim ledgerze, na swoim portfelu jakimś zewnętrznym? Nic ci się nie stało. Jeżeli miałeś tam FTT tokeny, no to okej, ich wartość spadła, natomiast cała reszta środków, którą posiadałeś na swoim ledgerze, czy tutaj stablecoinie, Bitcoin, Ethereum, cała masa innych tokenów, Dalej tam jest, dalej posiadasz do nich dostęp, możesz je sprzedać w każdym momencie, wysłać i tak dalej. Co jeżeli te środki trzymałeś na FTX-ie? No dupa. Czekasz w tym momencie na rozwiązanie sprawy z bankructwem tej giełdy, która jeżeli będzie się ciągnęła tak jak w przypadku MTGOX-a, no to możesz tych pieniędzy nigdy nie otrzymać, albo otrzymasz je za 5, 10, 15 lat. I jeżeli trzymałeś tam jakieś spekulacyjne altcoiny, to tych środków możesz już nigdy nie odzyskać, a jeżeli odzyskasz te altcoiny, no to ich wartość będzie bliska zeru. Tak samo z innymi platformami scentralizowanymi typu Celsius, BlockFi. Wiemy, że trwają teraz tam upadłości. Oczywiście syndyki będą wchodzić, próbowały cashować części tych firm. Jakoś te firmy będą próbowały odzyskać te środki, które niestety ale utraciły, ale to wszystko będzie wymagało czasu. Wy zamiast teraz posiadać te środki na swoim cold wallecie, nawet jeżeli nie posiadacie tego Trezora, Ledgera, jakiegoś innego cold walletu, to już lepiej jakbyście trzymali te środki na Exodusie, na MetaMasku, na Trust Wallecie, na jakimkolwiek innym portfelu, do którego macie klucze, gdzie z tymi kryptowalutami możecie w każdym momencie zrobić to, co chcecie, a nie będziecie czekali latami, hossa wam przeminie, jeżeli taka hossa oczywiście przyjdzie, no i wy tych środków nie będziecie mogli zainwestować, tylko będziecie je tam gdzieś hodlować niechcący, no bo przez to, że firma upadła i teraz jest w trakcie restrukturyzacji, jak to się ładnie nazywa w niektórych przypadkach, wy tych środków dotknąć nie będziecie mogli. Także not your keys, not your coins. Trzecia sprawa. Pasywny dochód na rynku kryptowalut praktycznie nie istnieje. Nie ma czegoś takiego jak pasywny dochód na rynku krypto. Taki, gdzie wrzucacie 100 dolarów i te 100 dolarów na was pracuje bezpiecznie, long termowo, nie musicie tego tematu śledzić, nie musicie z tymi środkami nic robić, nie musicie żadnego efortu, żadnego nakładu pracy dawać od siebie. Takie rzeczy po prostu nie istnieją. Przez długi czas mogliśmy tak myśleć o Anchorze, tak? 20% stabilne w skali roku i faktycznie kasa wpadała co blok, zarabialiśmy, nic nie robiliśmy, w każdym momencie mogliśmy wypłacić te środki. No niestety, ale pieniądze, jak się okazało, nie spinały się koniec końców. Twórcy wypłacali stamtąd kasę, no i niestety wiele, wiele osób zostało pokrzywdzonych. Celsius, kolejna sprawa, BlockFi, wrzucaliśmy tam swoje stablecoiny, Ethereum, Bitcoina, zarabialiśmy te kilka, kilkanaście procent w skali roku, środki nie do odzyskania na ten moment. Dalej, jeżeli mówimy o yield farmingu, no to są pewne okresy, gdzie można na tym zarabiać. Nie zarabiamy na yield farmingu teraz w bessie, bo to tokeny cały czas spadają, ludzie wszystkie tokeny, które wyfarmią, sprzedają od razu, no i niestety dupa z tego i nie możemy na yield farmingu zarabiać. Mamy oczywiście mining, tak, czyli podłączamy sobie koparkę, wybieramy, że chcemy kopać Ethereum, natomiast żeby na tym pasywnie zarabiać, to najpierw musimy się nauczyć, jak się taką koparkę składa, jeżeli chcemy na tym zaoszczędzić, jakie programy potrzebne nam są tak naprawdę do tego, żeby kopać. Trzeba je aktualizować, trzeba czyścić tą koparkę, trzeba aktualizować sterowniki, trzeba wiedzieć, na jakim systemie tą koparkę postawić, bo na Windowsie ta opłacalność jest zdecydowanie mniejsza. Cała masa rzeczy potrzebna jest do tego, aby z tego profitowo jakoś wychodzić. Żeby nie wrzucić tak jak wiele osób, wiecie, wiele osób w ogóle jeszcze teraz kopie Ethereum, nawet kiedy Ethereum już nie działa na Proof of Work. Znam takie przypadki niestety, dwa, osób, które się do mnie zgłosiły i no niedawno, jedna osoba z 2 tygodnie temu, druga z miesiąc. Kamil, nie wiesz, czemu moja koparka tak mało Ethereum kopie? Ja mówię, ile? No ostatnio mi pokazuje 0, ale to chyba jakiś błąd jest. Jak to usłyszałem, to po prostu padłem. Ja mówię, gościu, czy ty byłeś zamknięty w jaskini przez ostatnie miesiące? Nie wiesz o tym, że Ethereum już się nie kopie na kartach graficznych, na tych ASIC-ach specjalnych, tylko Ethereum teraz działa na konsensusie Proof of Stake? Jakie było zdziwienie. Oczywiście nie widziałem twarzy tej osoby, ale domyślam się, że po prostu było tak, co, jak to się dzieje? Nie? No zdarzają się takie przypadki, więc tam też trzeba poświęcić czas. Ja sam wiem, jak kopałem parę lat temu kryptowaluty, na to, żeby wybrać te najlepsze tokeny w danym momencie, bo przez najbliższe 2 tygodnie będziemy kopać to, później przez 3 tygodnie to, a czasami codziennie warto zmieniać te tokeny, no bo tak się zmienia trudność wydobycia, na przykład cena i tak dalej, więc to nie jest też pasywny całkowicie biznes. Poza tym przy tych cenach prądu, no to trzeba dbać o to, żeby może, nie wiem, jakieś solary posiadać, żeby ten prąd był tańszy, no i żeby ta opłacalność tego kopania była jeszcze większa. Także pasywny dochód na rynku krypto to tak naprawdę utopia. Czwarta sprawa to airdropy. Chciałbym, żeby ktoś mi powiedział na początku mojej drogi związanej z rynkiem krypto: Kamil, testuj wszystkie możliwe aplikacje. Testuj tą aplikację, tą, tą, widzisz, że tam jakiś kapitał napływa, widzisz, że ktoś tymi aplikacjami mocniej się interesuje, że jakieś tam VC-ki wchodzą. Testuj te aplikacje, bo pewnego dnia może przyjść do Ciebie pan airdrop i zostawić Ci na Twoim portfelu kilkadziesiąt albo i kilkaset tysięcy dolarów. Takie przypadki były na Uniswapie, na Dydixie, na OneInchu i tak dalej. Wiele takich airdropów było w historii. No ja wiem, że teraz duża część z Was zajmuje się airdropami i po prostu działa w tym temacie, natomiast chciałbym powiedzieć jeszcze większej ilości osób, że warto właśnie teraz, w czasie bessy, kiedy te projekty dopiero się budują i szukają tych early adopters, tych wczesnych użytkowników, którzy potestują te ich aplikacje za darmo na razie, a w momencie, kiedy te aplikacje już wyjdą w pełni działające, kiedy token się pojawi, to wy jako ci wcześni użytkownicy macie szansę, żeby taki token otrzymać całkiem za darmo. No i może to być naprawdę spora suma pieniędzy, ale to właśnie teraz jest ten czas, gdzie powinniście się zmotywować do tego, aby tę aplikację klikać. Mieszkacie w Polsce, jest teraz mnóstwo śniegu, jak nie śmigacie na nartach albo na desce snowboardowej, nie macie jakichś tam ciekawszych zajęć, tylko siedzicie i oglądacie Netflixa, to ruszcie tyłek do tego komputera i poklikajcie w tę aplikację, zamiast oglądać kolejny serial. Piąta sprawa, nie nastawiałbym się na to i to jest bardzo ważne, bo z takim nastawieniem chyba wszyscy do tego rynku przechodzimy, nie nastawiałbym się na to, że jutro zostaniecie na rynku kryptomilionerami, że w ciągu tygodnia, dwóch, trzech wasze portfolio z 1000 dolarów stanie się milionem dolarów, bo tak nie będzie. Kryptowaluty to jest długi, męczący maraton z różnymi górkami, dołkami, a nie sprint. To nie jest bieg na 100 metrów, 12 sekund, 10 sekund i po temacie i ustawiamy się do końca życia. Nie. To jest bieg z przeszkodami tak naprawdę. Tak bym to może lepiej nazwał niż maraton, bo maraton przeważnie jest po jakiejś takiej prostej drodze, nawet jeżeli są górki i dołki, oczywiście tak, to nie musimy skakać przez płotek, nie musimy wpadać do wody, nie wiem, to taki Runmageddon, no coś takiego, tylko że zdecydowanie dłuższy. Rynek krypto jest męczący, zarówno psychicznie, jak i fizycznie, żeby śledzić to wszystko, żeby być na czasie, żeby mieć wysokie wyniki i dużo na tym rynku zarobić, to też niestety, ale dużo trzeba od siebie dać czasu, poświęcenia, chęci, takiej motywacji do działania. Jeżeli ktoś chce na ten rynek poświęcić 15 minut dziennie, spoko, pewnie jakieś efekty też tej osobie uda się zdobyć, natomiast nie będą one na tyle zadowalające, na ile czyta się w różnych portalach, oczywiście tak, że ten jest milionerem z Shiba Inu, a ten jest milionerem, bo kupił 5 kryptopunków, ale on wiedział, kiedy te kryptopunki kupić, albo w 2017 roku wymintował je sobie za darmo i przetrzymał jakimś cudem do tego 2021. Gdyby nie wiedział, nie interesował się tymi aplikacjami, tymi tematami, to on by tym milionerem po prostu nie został. Są przypadki, tak jak mówię, Shiba Inu kupujecie za 50-100 dolarów i jakimś cudem przetrzymujecie te środki przez tak długi okres, natomiast są to promile promili, więc nie łudźcie się, że wy takimi osobami się staniecie. A jeszcze gadanie w tym temacie, jak mówię o maratonie, a nie sprincie, że no ja to jakbym kupił bitcoina 10 lat temu, to teraz bym już był ustawiony. Nie byłbyś ustawiony. Znam, no może z 5, może z 6 osób, nawet z pracy byłej, gdzie te osoby kupowały bitcoina po 20 dolarów, po 30, po 50. Może teraz ten materiał oglądają, to pozdrawiam serdecznie. Pewnie wiedzą o kogo chodzi i że mówię właśnie o nich. Ale sprzedawały tego bitcoina po zarobieniu 100%, po zarobieniu 200, 300%. Wszystko poszło, cały ten bitcoin poszedł na sprzedaż wtedy, no bo wow, no zarobiliście 200%, tak? Bank wam daje, nie wiem, 2%, nie wiem ile wtedy banki dawały, 2, może 5, może 7%, a wy w ciągu paru tygodni, miesięcy zarobiliście 200-300. No to oczywiście, że keszujecie się z tego, nie? Wtedy, te 10 lat temu, bitcoin był czymś innym, ta branża była czymś innym i była śmieszną branżą, była wyśmiewaną branżą, była branżą traktowaną jako po prostu jedno duże, wielkie skamerstwo, a nie technologia, która faktycznie adoptuje się do naszej codziennej rzeczywistości. I dlatego też większość osób, która kupiła tą Shiba Inu za te 100 dolarów, nie przetrzymała tej Shiba Inu do miliona, do dwóch. 99,999% tych osób nie przetrzymała do miliona dolarów. Osobiście nie znam żadnej osoby, która z takiej małej kwoty faktycznie zarobiłaby tą bańkę na Shibie. Jeżeli ktoś z Was jest taką osobą, dajcie znać, napisz do mnie na priv. <laughs> Nie mówię Ci, żebyś porzucał mi adres, chociaż to by było jakieś najlepsze udowodnienie, że tak się stało. Natomiast chciałbym po prostu Ci jakoś pogratulować tutaj. Na priv dostaniesz ode mnie darmową książkę, tak się możemy umówić.
Kolejna sprawa to już chyba szósta, czyli uważajcie na wszystkich guru z YouTube'a, z Twittera, z Instagrama, z TikToka. Tych osób się teraz pojawiło bardzo dużo, będzie się pojawiało podczas hossy jeszcze więcej. Tylko często to są osoby, które mają niestety, ale bardzo dużo za uszami. Tutaj uczył was, jak podrywać dziewczyny, tutaj później sprzedawał kursy językowe, tutaj później, nie wiem, skarpetki produkował, tutaj coś, tutaj coś. A nagle on jest wielkim znawcą od kryptowalut. A później, kiedy hossa się kończy, no to znowu go nie ma i znowu się zajmuje innym tematem. Wielu takich było, wiele osób też było, które naganiało na skamy, na piramidy finansowe i teraz jest wielkimi guru od kryptowalut. Oczywiście niektórzy się mogli zmienić, a niektórzy po prostu z tego rynku co już wycisnęli, co już udało im się ukraść, no to już na ten rynek po prostu nie wracają i zajmują się jakimś innym tematem. Także naprawdę uważajcie, komu ufacie w swoich kwestiach finansowych i pamiętajcie jedną rzecz, że to wy jesteście odpowiedzialni za to, jak klikacie kup i jak klikacie sprzedaj. Nie ktoś, kto wam powie o jakimś projekcie, bo nie znacie tak naprawdę jego intencji. Czy on chce dla was dobrze, czy on po prostu chce zarobić na was kasę. Ostatnio była taka historia chyba 8 chłopaków ze Stanów Zjednoczonych, którzy naganiali na jakieś akcje. Oni najpierw oczywiście kupowali tych akcji bardzo dużo, później na jakichś swoich zamkniętych grupach płatnych podsyłali informacje, że te spółki będą robiły niesamowite wyniki. No i ostatnio ich zamknęli, zarobili na tym łącznie ponad 100 milionów dolarów, z tego co pamiętam 118 chyba milionów dolarów i teraz grożą im jakieś zarzuty za tak naprawdę stworzenie takiej grupy pump and dump. Także uważajcie na tych swoich guru, którzy pokazują się gdzieś tam w Lambo, w jakichś innych furach, bo często to są auta wynajęte, jakieś leasingi, które później odsprzedają, bo ich po prostu na takie rzeczy na co dzień nie stać. To kolejny temat, siódmy, jak tak naprawdę można bezpiecznie pomnażać swoje kryptowaluty, jak zagonić te swoje tokeny do pracy. No i tutaj jest kwestia w sumie jedna. Jeżeli działa ta kryptowaluta na konsensusie Proof of Stake i jest możliwość stakeowania tych kryptowalut, to zróbcie to teraz. Zatrzymajcie teraz ten film, albo po obejrzeniu tego materiału, jak już zostawicie łapkę w górę i zostawicie subskrypcję na kanale, to weźcie te swoje tokeny. Nie wiem, macie NEAR Protocol, macie Polygon, wrzućcie te tokeny na staking, na własnym portfelu, nie na giełdzie, tylko na własnym portfelu. Wejdźcie na ten portfel, zróbcie stake, zamróźcie te tokeny i niech wam to zarabia te kilka, kilkanaście procent w skali roku. Przyjdzie hossa, wyciągniecie sobie te tokeny z tego portfela i sprzedacie je zyskiem plus pomnożona ilość tokenów, którą wsadziliście teraz w czasie bessy. Zapomnijcie sobie o tych tokenach, niech one tam poleżą pół roku, rok, 2 lata nawet, w zależności od tego, kiedy będzie dobry moment na sprzedaż, ale wy w ten bezpieczny sposób będziecie mogli te tokeny bez dodatkowego kapitału pomnożyć. Druga sprawa to są masternody, którymi mniej osób się trochę zajmuje. Ja w ogóle już zapomniałem o tym temacie, nie wiem, jak ten Nie wiem, jak masternody teraz funkcjonują, czy to dalej jest jakiś taki lukratywny biznes, czy kryptowaluty wybierają ten sposób konsensusu, czy też nie, ale masternody to też taki jest inny staking, można by było powiedzieć, więc w ten sposób te swoje tokeny bezpiecznie pomnażać możecie, tylko róbcie to na portfelach, do których wy macie dostęp, a nie na platformach scentralizowanych, bo wam ugrzęzną te pieniądze jak na Celsjuszu, jak na BlockFi i innych tego typu podmiotach. Następny temat. Altcoiny podczas bessy spadają mocniej, niż wam się wydaje. I niezależnie to, co już powiedziałem na początku, czy wasz projekt ma zamiar zmienić świat, po prostu poprawi łańcuchy dostaw globalnie, zmniejszy czas oczekiwania na transakcje, tak? Czyli jakiś tutaj Lightning Network, jakby token oparty na Lightning Network był i czytaj Nano na przykład z poprzedniej hossy, zmieniające świat, zmieniające tempo przesyłu wartości, praktycznie darmowa kryptowaluta i co? No jest teraz grubo, grubo pod wodą. Jeżeli na altcoinach macie zysk bardzo duży, realizujcie zyski. Możecie sobie zostawić małego moonbaga na koniec hossy, gdyby ten token jeszcze miał gdzieś tam wystrzelić. Natomiast 99,9% tokenów spadnie podczas bessy i spadnie dużo poniżej momentu, w którym wy ten token kupiliście. W większości wypadków tak będzie. Nawet jeżeli lubicie jakiś projekt bardzo mocno, jesteście blisko founderów i wiecie, jak to wszystko od środka działa, to oni przeważnie nie mają takich środków i nie będą nie wiadomo jak długo bronili kursu, bo nie starczy im kapitału na to, żeby na przykład te 2 lata bessy, ten kapitał gdzieś tam, który posiadają w tym momencie na rozwój tej firmy, na w ogóle utrzymanie tej firmy, to nie będą inwestować w to, żeby z giełd zdecentralizowanych, z giełd scentralizowanych skupować ten swój token i ratować jego cenę. To nie jest ten moment. Marketing w takim projekcie i pompowanie tej ceny, jeżeli projekt chce coś takiego robić, powinno się po prostu działać w tym temacie podczas hossy. I teraz choćby najlepszy news w danym projekcie wyszedł, to i tak tej ceny nie podbije. Zobaczcie, Polygon, współpraca z Instagramem, współpraca z Facebookiem i wieloma innymi dużymi markami podbiła o kilkadziesiąt procent cenę tego tokena i ta cena już jest dużo poniżej momentu, kiedy te informacje wyszły. Czyli była pompka, ktoś się miał skaszować, ten się skaszował i już możecie niżej kupić ten token. Więc jeżeli mówimy o projekcie, który dostał współpracę oficjalne z tak dużymi markami, z największymi na świecie, to czego wy oczekujecie od swojego altcoina, który podpisze umowę ze sklepem pani Jadzi gdzieś tam, wiecie, w Wypizdowiu Dolnym, nie? No nie oszukujmy się. Współpracę, marketing podczas bessy po prostu niestety ale nie działa. I wcale się nie dziwię, że projekty po prostu nie wydają na to teraz pieniędzy, bo szkoda tej kasy. Większość giełd, większość projektów zwalnia niestety ludzi, więc przepalanie teraz jeszcze pieniędzy na marketing, który nie przyniesie żadnego skutku, albo płacenie, nie wiem, dużym giełdom za to, żeby do nich wejść teraz na platformę, bo społeczność tego oczekuje, no to niestety, ale jest to słaby pomysł i musimy się uzbroić w tym przypadku w dużą cierpliwość.
Ok, chyba dziewiąta teraz kwestia, czyli dźwignia finansowa. Uważajcie, naprawdę to jest taka moja szczera rada oparta na doświadczeniu. Uważajcie na dźwignię finansową podczas bessy. Widzicie teraz guru na Twitterze, którzy wrzucają swoje posty pokazujące wam, że zarobili tutaj 5000 na pozycji, tutaj 1000% na pozycji, tutaj ileś set procent zarobili na swojej pozycji. Tylko ja chyba mam screena takiego, może go znajdę i wam go wrzucę. Jeden z takich gostków z grupy powiedział: wreszcie fajna pozycja, 700% do przodu. Tylko w komentarzach ktoś się go pytał, czemu nie wrzucasz stratnych pozycji? On: nie, no przecież pisałem o stratnych pozycjach na grupie, no tamte pozycje zabrały 80% kapitału. Więc on teraz na 20% kapitału udało mu się w końcu po iluś pozycjach zarobić te 700%, czyli wyszedł summa summarum trochę na plus. A gdyby jeszcze ta jedna transakcja, jeszcze dwie transakcje wyszły mu na minus, a on widać tym kapitałem nie zarządzał zbyt roztropnie, no to cała masa osób, która go w tym momencie słucha, niestety, ale by była grubo pod wodą, więc uważajcie na dźwignię finansową, szczególnie podczas bessy, kiedy te altcoiny tradycyjne no nie rosną, bo nie ma tego kapitału napędzającego te wzrosty, bo kapitał odpłynął od rynku krypto, kapitał odpłynął od całego rynku finansowego. Z tego, co ostatnio słyszałem, to jakieś 35-40% całego kapitału na rynkach finansowych odpłynęło z niego, więc pamiętajmy, że rynek krypto jest tym najbardziej ryzykownym aktywem, czy jednym z najbardziej ryzykownych aktywów i ten kapitał stąd odpływać będzie w pierwszej kolejności, więc musimy najlepiej poczekać na dopływ nowego kapitału, aby te wzrosty po prostu się rozpoczęły. Dobra, no i dyszka. Ostatnia rzecz, którą mam Wam dzisiaj do powiedzenia, to każdy na tym rynku traci. Ja straciłem, ty straciłeś, ty straciłaś, więc nie czarujmy się, że będziemy na tym rynku tylko i wyłącznie zarabiać. Takich osób nie ma. Ja jak sobie to ostatnio przemyślałem, to ja na rynku krypto, patrząc na to, ile mi się udało zrealizować pieniędzy, patrząc na to, w jakim miejscu jestem, to straciłem kilkukrotnie więcej albo nie zrealizowałem kilkukrotnie więcej zysku niż mogłem. Mogłem mieć kwotę x razy 5 razy 10, bo miałem ją na przykład w Excelu, miałem ją, nie wiem, w Blockfolio, chociaż nie korzystam z Blockfolio, ale taki wam daję przykład, tak? Że moje Blockfolio pokazywało kwotę x, a ja z tej całej kwoty mam w tym momencie może 15%, może 10%, może 20%. No mniej więcej taka to jest wartość, patrząc na to, ile mogłem zrealizować, ile więcej tych pieniędzy mogłem mieć, a ile tak naprawdę udało mi się z tego rynku wyciągnąć. Więc skoro mi, osobie, która wydaje mi się, że jest doświadczona na tym rynku, udało się wyciągnąć tylko taki procent, to wcale się nie dziw, że ty, skoro weszłaś na ten rynek niedawno, jeszcze gdzieś tam na górkach cenowych, nie zrealizowałeś w ogóle zysku, albo ten zysk był bardzo malutki. Bo taki ten po prostu rynek krypto jest szybki, dynamiczny i trzeba Każdy zysk, który uda nam się osiągnąć podczas bessy, traktować za bardzo, ale to bardzo dobry wynik, a w czasie hossy wiedzieć po prostu w odpowiednim momencie, kiedy z tego rynku uciekać i realizować swoje zyski oczywiście stopniowo. Tyle chyba mam dzisiaj do powiedzenia. To jest 10 rzeczy, o których chciałbym wiedzieć, kiedy zaczynałem z rynkiem kryptowalut. Parę takich porad Wam dzisiaj przedstawiłem, które myślę, że mogą Wam pewne rzeczy poukładać w głowie i wytłumaczyć, że wiecie, to co widać na Instagramach, na Twitterach, to bardzo często jest bujda. To, że ja sobie siedzę teraz w pięknym Bangkoku i zwiedzam świat, zwiedzam Azję, no to jest tylko spowodowane tym, że udało mi się <laughs> chociaż jakiś procent kapitału oczywiście uratować z tego rynku, ściągnąć z tego stołu, bo miałem w odpowiednim momencie w miarę chłodną głowę, aczkolwiek to nie jest tak, że wyszedłem wszystkim idealnie. Nie tylko ja, posłuchajcie innych osób, które na tym rynku kryptowalut są od wielu lat i też Wam powiedzą, że trzeba mieć tutaj niesamowicie dużo szczęścia, niesamowicie chłodną głowę, żeby faktycznie na tym rynku zarobić. Jest to rynek, gdzie możemy zarobić najwięcej chyba na świecie, ale też najszybciej pieniądze niestety, ale można stracić. Łapa w górę, subskrypcja, czekam na Wasze komentarze i widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Cześć!